Tusk zablokował przed powodzią finansowanie Ochotniczej Straży Pożarnej z Funduszu Sprawiedliwości. Tak czy nie?
No tak. Z Funduszu Sprawiedliwości, tak.
Dziękuję bardzo. Tusk nie ogłosił stanu klęski żywiołowej, dopiero w niedzielę coś tam ogłosił, a wcześniej mówią, że prognozy nie są przesadnie alarmujące.
Dzisiaj.
Czemu jeszcze jest premierem, skoro sobie nie radzi? Najdelikatniejszym językiem mówiąc. Czemu nie dostał w mordę wtedy od wójta, któremu powiedział, ja wam wójta nie wybierałem? Ja bym się oburzył na miejscu tego wójta, że premier do mnie przyjeżdża, my oczekujemy pomocy, bo skąd się wzięła wypowiedź Tuska wtedy? Co teraz? Panie premierze, ktoś zapytał zza kamery. Dobra, co teraz? I on powiedział, po pierwsze, ja wam wójta nie wybierałem, a po drugie, teraz to niech każdy zacznie robić to, co do niego należy. No w tym momencie, po tym punkcie pierwszym, powinien dostać od kogoś wpysk za taką odpowiedź. Jak kobieta jakaś go pytała, słyszałem zza kamery. Co teraz? Panie premierze, jak żyć? On już to przeżywał kiedyś. Co teraz? I on jej odpowiada, ja wam wójta nie wybierałem? Won. Jak są jacyś górnicy i go spotkają gdzieś tam, won! Tego dziada należy wywalić. Niech jakiś inny przyjdzie, przynajmniej nie będzie ludzi denerwował samym swoim wyglądem i tym nawisem, który Tusk ma w tej chwili za plecami. Bo ma. Bo już coś powiedział w piątek, a potem odszczekiwał w niedzielę i potem ktoś zmusił Polską Agencję Prasową, żeby zczyścić tę wypowiedź Tuska piątkową o tym, że e, no, te tam nie są przesadnie alarmujące. A ludzie Tuska, którzy nie spuszczali wody do rzek, żeby zrobić większą rezerwę w zbiornikach retencyjnych, to wszystko, tym wszystkim rządzi Tusk.
Ale, ale sytu...
Nie spuszczali wody, bo chcieli opowiadać w telewizorze, patrzcie, zmiany klimatyczne i musimy więcej wiatraków stawiać, bo Wisła jest pusta, ma dwanaście centymetrów wody tylko i inne rzeki polskie też wysychają. I to im było potrzebne, w związku z tym w zbiornikach retencyjnych jest dosyć tam, dosyć, dosyć zapasu, nie trzeba, nie trzeba w ogóle spuszczać tej wody. A należało spuścić, bo szedł niż. I to powinno być mechaniczne i odruchowe. W momencie, jak się zbliża niż, nie wiemy, czy spadnie, czy nie spadnie woda, bo to Pan Bóg tym reguluje. No to w takim razie, jak idzie niż na nas, to spuszczamy wodę. Tym bardziej, że rzeki są puste. A skoro są puste, to możemy zupełnie spokojnie całą tę wodę spuścić.
Nie ma władzy zarządzającej czymkolwiek teraz i mówisz mi, że na tam na, na południu obraduje Tusk. On już się wykazał. Teraz won. On już się wykazał. Kiedy był zdenerwowany i spanikowany, już się wykazał. Najpierw powiedział, nie, nie, nie ma się czym martwić. Potem odkręcał kota ogonem i potem powiedział, ja wam wójta nie wybieram. To jest jego podejście do ludzi, którzy toną, którzy wody nie mają, którym zmiotło cały majątek. To jest jego podejście. I wysyła swojego szczerbę, zbieraj butelki z wodą w Warszawie przy filtrach. Dowieziemy. Jak to wieziecie? Jak nie macie sprzętu do wyciągania ludzi z domów, to jak chcecie te butelki wody zebrane w Warszawie dowieźć na Śląsk? No chcecie pokazać, że coś, coś tam, coś tam robimy, no coś robimy, chłopcy.